Hejka, tu Milenka, super, że jesteście. Dzisiaj nagrywamy odcinek o kotkach. No niestety nie mam swojego własnego kotka, ale mam plusy też, że nie muszę z nikim, nie muszę wymieniać kuwety. <clears throat> Pierwszy punkt. Nie muszę wymieniać kuwety. Nie muszę się z kotem bawić. Nie muszę się martwić o podrapane kanapy. Nie muszę się martwić o osikaną pościel. O nic nie muszę się martwić. Także mam też plusy, ale mogę wam pokazać bardzo słodką maskotkę kotka. Chcecie? To poczekajcie, przeniosę się do mnie do pokoju.
Już, znaczy teraz już okej, no ale przecież kurde, ale powiem panu, że ja przecież,
Jestem u siebie w pokoju i pokażę wam maskotkę kotka. Popatrzcie, jaki słodki. Słodki, nie? No to na razie koniec tego odcinka. No potem po prostu napiszcie w komentarzach, czy mam nagrać drugi odcinek i postawcie łapkę w górę, jeżeli wam się podobało. No to właśnie tak zróbcie. Pa, pa!